Siemanko wszystkim, witajcie w kolejnym filmie z SCP Containment Breach. No. Tak. Jak widzicie, mam level czwarty karty, mam dwie apteczki, dlatego że robiłem sobie odcinek i mi się nie nagrał. Dopiero jak doszedłem do tamtego monitora, okazało się, że odcinek mi się nie nagrał. I postanowiłem wrócić do tego miejsca, żeby było jakby sprawiedliwie i zrobić to jeszcze raz. I zobaczymy, jak mi wyjdzie. Niestety, no nie wiem, odcinek mi się po prostu nie chciał nagrać. Tak wcisnąłem klawisz nagrywania, ale za pierwszym razem nie zadziałało, zadziałało dopiero wtedy. Słyszę go. Tylko gdzie on jest? Tu jest. Au no! No au no. Typie, uspokój się. Użyję apteczki. Okej. Tam tutaj jest chyba kolejna z tego, co pamiętam, więc... Jak się zesrałem, teraz to był zesranie level hard. <clears throat> Naprawdę. O, ja nie mogę. Się cały spociłem teraz, naprawdę. Uuu, stop it. I don't like this. Czy ty zamierzasz przez to przejść? Ale mnie to wkurza czasami, jak on nie chce przez to przejść. Okej. Będziemy musieli drugi raz przejść przez doktorka. Jej, o niczym innym nie marzę. A już to przechodziłem. Odcinek mi się nie nagrał, postanowiłem po prostu na konsoli wrócić tutaj, żeby było ciekawiej. Ale nie wiem, czy to był dobry pomysł, bo tak po namyśle. Po namyśle to jednak był to chyba taki totalnie gówniany pomysł. Okej, tutaj są zombiaki. Mhm, tak, są zombiaczki.
Zombiaczki, słabiaczki, haha. Ominięci. Profesjonalnie. Okej, idziemy na drugą stronę. Siup, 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 siup. Proszę mi wezwać windę. Mam nadzieję, że stąd nie wyjdzie mi teraz SCP-049, skoro wyszedł ostatnio. To raczej nie powinno mieć miejsca. No, nie ma go, okej. Spadamy. Spadówę robimy. Wypadówę, wypadówę. Zestrałem się ostro, dobra. Idziemy tam jeszcze raz. Nie ma co odwalać maniany. Okej, muszę się podrapać. Mnie swędzi. Okej, ciśniemy. On gdzieś tu jest, ale nie, sam nawet nie wiem, gdzie on jest. Ale nie ma go chyba tutaj, więc to jest najważniejsze. Okej, tu był ten śmieciak. Ale teraz już go tutaj nie ma najwidoczniej. Okej. Okej, tu był mrugacz i ja tam nie idę, bo się ostro zesrałem. Jak tam poszedłem. Okej, idziemy tam, gdzie byliśmy ostatnio. Tylko teraz musimy mrugnąć, zanim winda dojedzie, bo tam mrugacz był na końcu i to mi się wcale nie podobało. Okej, otwieraj. Zamykaj. Przechodź. Ciśnij. Okej, zombiaczki to akurat są proste. Bardziej gorzej jest z tym. Z mrugaczem, który jest na końcu. Na końcu na mnie czekał. To było takie chamskie, ale dobra, nieważne. Ciśniemy. Okej. Otwieraj. No, żart! Okej. Spróbuję ostatni raz. Jak nie, to użyję komendy, bo nie ma sensu według mnie robić tego biegu 100 razy, bo ja filmów z SCP nie montuję, bo to są takie... Filmy z SCP to są dla mnie takie filmiki typu F9, F9, że nie ich nie montuję w ogóle. Są zero montażu filmiki.
Więc... Ale no... Teraz stało się dokładnie to samo Stało się teraz dokładnie to samo, co się stało wtedy, kiedy ten, pamiętacie? To się dokładnie stało się to samo, co się stało wtedy, kiedy robiłem tą przerwę od SCP. Bo się wkurzyłem na to. Okej, nie ma tego. Jest dziad, dobra, jest teraz dziad, ty teraz. Okej. Ominięty. No, żart. No, żart, no. No, żart! Feel like something breathing next to you. No super. Po co ja się cofałem? Ja pierniczę. Jestem debilem, co nie? Nie wiem, po co ja się cofałem do tej trumny. Mogłem już tam zostać, skoro już tam przeszłem. Specjalnie jeszcze cofałem w tych komendach tej trumny. Ja nie mogę. To była <laughs> najgorsza decyzja w moim życiu. <clears throat> Jeśli chodzi o SCP oczywiście. Okej, teraz może nie... Mrugacza nie będzie w tamtym miejscu. Jest w tamtym miejscu, widzę go nawet stąd. I będzie też pewnie ten śmieciak. Tak, jest tutaj, słyszę go. Tu był mrugacz ostatnio. Teraz go chyba nie ma. Na to wychodzi. Ja za to muszę wziąć apteczkę. Okej. Git. Okej, mam apteczkę użytą. Można biec. Ostatni raz próbuję. Teraz, nie wiem, wyskoczy mi z 049 w windzie na mordę, to ja po prostu przelatuję przez te drzwi. Bo to nie ma sensu. Bo już teoretycznie i tak tam doszłem. Normalnym sposobem. No i przez przypadek zapisałem grę, bo ja chciałem sobie zobaczyć, czy jak zrobię tą windę, to czy tam dalej coś będzie. I zobaczyłem, że tam jest monitor przy SCP-008, bo tam był... Od razu po tej windzie jest praktycznie SCP-008, to jest mega fajny seed. <clears throat> Mega przyjazny dla mnie. I no, jak to zobaczyłem, to po prostu chciałem tylko zobaczyć, czy tak to będzie. Dobra, nie, koniec, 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 koniec tego. Mogę dojść normalnie do tych drzwi, ale przelecę przez nie. Bo inaczej to nie ma sensu, bo tam i tak ten gościu mi się respi na łebie, to się nie da tego przejść. Okej. Okej, biegniemy.
Level czwarty. Jest. Okej, zamykamy ze sobą drzwi. I tam jeszcze, z tego co patrzyłem, tam jeszcze był dziadyga. Mister Dziadyga tam jeszcze był, z tego co pamiętam. No, otwieraj te drzwi. Uuu, ta gra jest mocna. Aha. Dzisiaj już dostałem chyba 100 zawałów. Dzisiaj już dostałem chyba. Okej. Teraz jak mi się nie uda, to po prostu walę to na łeb i lecę na komendach, bo ja to przeszłem normalnie. To było o wiele prostsze. Teraz jak to przeleciałem to komendami, to teraz to o wiele trudniejsze się to wszystko zrobiło. I tutaj jeszcze był SCP-173 z dupy, przedtem go tutaj nie było. Okej, ubiorę już gogle. Żeby dziadygę wiedzieć, gdzie on jest. Halo, dziadyga, where are you? Nie ma go tutaj. To jest dziwne, czasami jest, czasami go nie ma. Coś otworzył. You feel like something's following you. O nie. Nie podoba mi się to. Ja nie chcę, żeby mi coś followowało. Okej. Siup, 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 siup. Ciśniemy, biegniemy. Okej. Konsola. No clip. No clip. Whatever. No sleep. Okej. Przeszłem. Załóżmy, że przeszłem. Okej. I tu było chyba to, co chcę. Tak! S. S, byczku. Okej, mogę tu wejść? Mogę. To już jest zamknięte przeze mnie. Bo jak mówiłem, to już byłem. F5 to save progress, motherfucker. No okej. Czekaj, muszę sprawdzić, czy wszystko jest okej. Tak. Okej, wybijamy stąd.
Zamknij. Okej. Tak, mamy tutaj łazarza. Pierwszy raz tak naprawdę zamknę łazarza w klatce. Bo pamiętam, kiedyś próbowałem go zamknąć w klatce, ale nigdy mi się nie udało tak naprawdę. Teraz zrobię tak naprawdę to po raz pierwszy. Ciup, ciup, ciup. A potem sobie skończymy ten odcinek. Bo SCP, nie wiem, ile nawet trwa ten odcinek, bo nie liczyłem, nie liczyłem czasu. Okej. Manual reboot. Off. Sound transmission on. Jeszcze mamy tutaj kartę, która nam się oczywiście przyda bardzo. Okej. Sorry gościu, ale musi tak to skończyć. Okej. Pojawia się Łazarz. On. Pojawia się. Zamkniemy go tam. Teraz pytanie za 100 punktów. Czy on tam siedzi zamknięty? Okej, załóżmy, że siedzi zamknięty, bo tu jest chyba doktorek. No, on się chyba tutaj zrespił. Tak, zamknięty jest chyba. F5. F5. To było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. A my się widzimy w następnych filmach z SCP. Zrobiliśmy dużo. Tak naprawdę możemy już iść do entrance zone'a. A czy pójdziemy? Pewnie tak. Ale to zobaczymy. Okej, to było na tyle. Ja się z wami żegnam. Bye!